I mówię, po co ja będę dzwonił, jak on i tak nie odbierze. A jeszcze szczególnie w piątek. No to mówię, no nie. <laughs> Chyba że obiecasz mi, że się poprawisz z tego tytułu, to wiesz, to wtedy zacznę dzwonić do siebie. Ale to też nie namiętnie, bo, bo przecież, przecież ten, ale naprawdę tak jak pomyślę, że mam do ciebie dzwonić, to ci powiem tak szczerze, to już mi się odechciewa wszystkiego.
No wiesz.
Znaczy tego dzwonienia. No, to zrobiłeś, to spowodowałeś, no.
No widzisz, bywa i tak, no.
Ale to nie, to musisz to zmienić.
Bywa i tak.
Nie bywa, nie, nie, nie musi przestać bywać.
<laughs> No to jest życie.
Nie, to nie jest życie. Tak właśnie z tym dzwonieniem to. Powiem, powiem tak, że Murzyn to już wzorowo się zachowuje tak jak już możesz się uczyć od niego. On zawsze odbiera. A jak, a jak nie odbierze, bo tam coś tego, to za chwilę sam oddzwoni. Także tutaj już kiedyś też różnie było, wiesz, a teraz już nie, Murzyn to jest wzorowo, wzorowo.
Dobrze.
A po drugie, się tak często nie dzwonią, to jak na przykład już może dzwonić co dzień albo co godzina, no to każdy by mógł mieć serdecznie go po sobie zapytał, tak?
No.
A tak wymyśl to koniec.
Ja do domu się umyję, przebiorę, to sobie zrobię wyjdzie dosłownie i zaliczę, dobra? Yy, co? No ja muszę się robić weekend. Słuchaj mnie, yy, i później, jak, jakbyś, nie wiem, chodzi o to, że po, po ostatnim meczu, żeby to, co? Z tenis. Albo kamerą.
No, na razie.
Co?
To najbardziej. Tak, to może to ludzi nic nie ma, ale miasta nie lubię bardzo.
Także no nie wiem, nie wiem.
Co to znowu będzie, tak?
Nie, to no właśnie. To jesteś, na razie jesteś niereformowalny. To jest to wiesz.
<laughs> Jestem zły.
Jest.
Jestem zły.
To jest, to jest tak kiedyś Gołas śpiewał. E, takie coś było, e, Gołas. No, tam oczywiście nie wiadomo, o co chodziło w tym. Ale to było słynne, bo to jest taka jakiegoś takie słynne e, e, śpiewał. No co? No co? No co ja ci zrobiłem? No co? No co? Mam nadzieję, że mam nadzieję, że ja tak śpiewać nie będę musiał.
Można i tak. Chyba nie.
Dowiem się przyczyny tej, tej no, inercji twojej w tym temacie. Ja wiem, że problem jest złożony, ale
To i to zajebiście.
nie, nie tak do końca. Ja wiem, że ty szukasz usprawiedliwień. To jest to, jest to u ciebie najpierw to, że zamiast powiedzieć, yy, zamiast odebrać, to ty wolisz potem szukać usprawiedliwień.
Bo nie zawsze jest możliwość odebrania.
No, to ja to rozumiem, ale to żeśmy mówili na ten temat, że jednak w pewnych sytuacjach, w których powiedziałeś, że nie było możliwości, to jednak ona była.
Tak?
Tak.
A skąd wy to wiecie?
A to, to już jak usiądziemy przy tym, to to roz, roz, rozdybiemy, bo tak to teraz to... <laughs>